Uwaga! Jeśli spoglądasz na ekran tylko po to, żeby zabić nudę, przewiń dalej. To nie jest filmik o kotkach. To jest transmisja awaryjna dla tych, którzy czują, że coś tu śmierdzi iluzją. Wyobraź sobie, że twoje życie jest jak film, w którym nigdy nie pokazano napisów początkowych. Patrzysz na scenografię, szkoła, praca, kredyt, rachunki i myślisz, tak po prostu wygląda świat. A co jeśli to tylko dekoracja na potrzeby eksperymentu? Co jeśli prawdziwy reżyser siedzi w cieniu, programuje twoje emocje i zbiera energię jak baterie z wyeksploatowanych zabawek? Scenariusz Matrixa. Najpierw przywiążą cię do nazwiska, flagi, poglądów, żebyś żył cudzymi konfliktami. Potem wgrają ci lęk przed porażką, żebyś całe życie grał w bezpieczne opcje. W końcu zaproponują ci nagrodę, świetlisty tunel po śmierci, który wrzuci cię z powrotem na sam początek planszy. Zdajesz level? Nie. Reset. Kolejne wcielenie. Kolejny Matrix. Ale jest luka w kodzie. Moment przebudzenia. To sekunda, w której uświadamiasz sobie, że system działa wyłącznie dzięki twojej uwadze. Odbierzesz mu ją. System zaczyna się kruszyć. Jak to zrobić? Zdemaskuj własne myśli. Kto je napisał? Czy są naprawdę twoje? Zadaj to pytanie 100 razy dziennie, aż poczujesz trzask pękającej klatki. Odinstaluj kult strachu. Za każdym razem, gdy ciało napina się jak kabel pod wysokim napięciem, usiądź w ciszy i oddychaj, aż lęk rozpłynie się w esencji. Cokolwiek potem zrobisz, będzie już wyborem, nie reakcją. Higiena informacyjna. Wyłącz telewizyjny syrop. Scrolluj świadomie. Treści karmione adrenaliną to gotowa linia zasilania dla archontów. Odmów im dostawy. Zasada zero etykiety. Przestań definiować siebie w kategoriach zawód, płeć, status, trauma. To tylko zmienne w programie. Twoja prawdziwa tożsamość nie ma formatu. To czysta, bezwibracyjna esencja. Efekt uboczny, gdy zaczniesz tak żyć. Matrix wyśle ci testy. Ludzi, którzy powiedzą, że zwariowałeś. Systemowe pokusy. Stare lęki w nowych kostiumach. Uśmiechnij się. To znak, że nadpisujesz kod. Wiesz, dlaczego tak niewielu przechodzi poza kopułę? Bo większość zamienia świadomość na komfort. Ale ty czytasz to nadal.